Hej, siemanko, witam was w nowym 2017 roku i zapraszam do obejrzenia kolejnego, czyli trzeciego odcinka z mojej serii Zagrajmy w Star Wars The Force Unleashed. Powracamy po długiej świątecznej przerwie do grania, by wpaść w pułapkę oczywiście żołnierzy generała Koty. Niestety obawiam się, że to żołnierze bardziej wpadli w pułapkę niż ja. No ale cóż. A może i nie. Coś dostaje bęcki. Zwłaszcza tego. Ale żeśmy się go pozbyli. Zostało mi dwóch albo trzech. Okej. Teraz wystarczy tylko pozbyć się tego pola. Nie wiem, czy to o to chodzi. Czy nie o to chodzi? O to chodziło. Prawie bym sobie to w twarz walnął. No nic. Idziemy dalej w takim razie. Kolejni przeciwnicy. Najpierw zajmiemy się może tym z wielolufowym. O! Właściwie nie chciałem tak zrobić, ale dobrze wyszło. Okej. Tutaj mamy wszystkich z głowy. Żadnych holokronów nie widzę. Jak dobrze pamiętacie, obiecałem sobie zebrać wszystkie, przynajmniej spróbować. Może być teraz z tym problem, ponieważ po tej przerwie nie pamiętam, gdzie one dokładnie były, ale przy okazji przetestuję moją pamięć. Dobra, tego żeśmy wytrącili troszeczkę. I tego żeśmy załatwili. Mogliśmy wziąć ten tutaj holokron czerwony, byśmy sobie zwiększyli siłę. A, jednak żyjesz. No nic.
To by było na tyle, tak mi się zdaje. Tutaj w tym pomieszczeniu nic ciekawego nie ma. To przemieszczamy się dalej. O, ilu szturmowców. A, tu żeś się ukrył. <laughs> Zastanawiałem się, co do mnie tak strzela. Chyba ktoś jeszcze. Ale to pewnie wyżej. No dobra. Czeka nas wspinaczka. W tym momencie. Czyli tak, wskakujemy tutaj. Tutaj sobie otworzyliśmy klapkę i jesteśmy na górze. Schodzimy tutaj. A, no tak, bo mieliśmy tam zawalone przejście i dlatego trzeba było tak naokoło. Zakładam, że to trzeba rozbić. O, i proszę, mamy maszynę kroczącą. Trzeba będzie się z nią jakoś uporać. Tak, to są wybuchające. Tylko dobrze by było w niego wcelować. O, niestety nie poszło mi najlepiej. No dobra. Ach, sam się nadziałem tylko. Muszę uważać, bo chyba teraz ja się stałem celem maszyny. No nic. Może użyjemy w końcu miecza. Okej, mamy sekwencję kończącą, a i nie wyszło. Czyli co, jeszcze raz. Okej, spacja, E i zgniatamy. Okej, dziękuję. Porobione. Co teraz? Co teraz, co teraz? Trzeba się wspiąć będzie wyżej. Czyli skorzystamy sobie z jakiejś platformy. Okej. Tutaj widzę holokrony. Bardzo dobrze.
Sobie teraz tu wskoczymy. Witam. Oj, co we mnie tak kurczę walisz? A to nie jedyny był z działki. Okej, się trochę porobiło, ale daliśmy prawie radę. Jeszcze ten. Okej, teraz tak, tam widzę holokron, jeszcze jeden. Czyli musimy podjechać troszeczkę wyżej, a my idziemy sobie tu. Okej, co mamy? Ale mi się spadło. No nic, ale 10 tysięcy punktów weszło. Jakby nie patrzeć, tyle jesteśmy do przodu. Zaraz spróbujemy się dostać jeszcze po ten drugi holokron. Okej. I kolejne 10 tysięcy ekstra. I co dalej? Może zejdziemy tutaj, jest. Tak jest, dokładnie. Tutaj jest przejście. Kolejni szturmowcy oczywiście do... No, z jakimś oficerem nawet. Co mi tam powiesz? Strzelać chcesz? O ty. O, widzę, że ten holokronik nie bez powodu tutaj jest. Jak najbardziej mi się przyda. Zwiększymy sobie damage. Okej. Wszyscy? Tu jeszcze jeden pan się ukrył.
Jeszcze jakiś szturmowiec się pojawił. No dobra. Co my tu mamy? Jakiś droid? Astrodroid? Też mu się dostał. Okej. Spróbujemy teraz trochę pobudować. Tak, skoczymy sobie na tą platformę. Oj, coś nie trafiłem. I przede wszystkim coś do mnie strzela jeszcze. Coś albo ktoś, ale nie widzę. Okej. Wskakujemy tutaj. I świetnie udało się. Teraz tak. Wypadałoby jeszcze zdobyć ten holokronik, co jest tam na górze. Ale mamy na szczęście jeszcze jedno skrzydło. To tak, zamontujemy je sobie tutaj, jeżeli mi się uda. No tak, trochę na Jana, ale wyszło. Znaczy, zobaczymy zaraz, czy wyszło. Spróbujemy jeszcze raz wskoczyć. Oj, coś nie idzie, coś nie idzie. Jakby to teraz zrobić? Potrzebuję wejść wyżej. A wyraźnie to chyba nie był dobry pomysł, żeby wsadzić tutaj. I teraz co my możemy zdziałać? Okej, skoczyliśmy sobie tutaj wyżej. Teraz jesteśmy tutaj, tutaj i chyba pyknie. Okej, udało się. Teraz jeszcze... Ale... A myślałem, że już mi się udało. No nic, przepraszam was, że tutaj spędzę troszeczkę czasu.
Ale już przynajmniej chyba wiem, jak sprawę załatwić. Okej. I teraz tak, raz, dwa i jesteśmy. Okej. Sprawa załatwiona. Możemy iść dalej. Udało się osiągnąć kolejny poziom. Się zastanawiam, w pewnym momencie wypadałoby rozdać punkty, nie? Tylko czy teraz, czy może sobie poczekać troszeczkę? Ej, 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 ja nie chciałem tutaj od razu tak. W dół. No właśnie. Okej, teraz wszyscy chyba. No dobra. To mogę z powrotem zasuwać na górę. Wyjątkowo szybka winda, muszę to przyznać. Okej, tutaj przejście, tutaj nic. Tak więc wyboru wielkiego nie ma. A może teraz sobie rozdamy punkty. Tak się zastanawiam, co tu sobie wybrać. Żywotność może nie, jest całkiem mistrzostwo miecza. A czemu nie? Co tutaj jeszcze? Tajfun miecza Sithów. Zakupimy. Szybkie uderzenie, czy rzut Sithów? Rzut sobie zakupię. Jeżeli chodzi o czerwone punkty, to będzie wszystko. Pchnięcie mocy. No tutaj raczej nic nie odblokuję. Natomiast tutaj medytacja bojowa. To sobie zwiększymy. I mistrzostwo obrony. Ok, punkty rozdane. To możemy działać dalej. Aha. Myślałem, że muszę sobie otworzyć siłą.
Się męczycie z tymi. Aj, uruchomiłem tą maszynę. Teraz jesteśmy typowo w pomieszczeniu produkcyjnym.
I'm reading another laser gate activated between you and the command bridge. Locate and destroy its generator.
Aha, okej, udało mi się odblokować, zauważyłem nowy zestaw ciosów mieczem. No to nie omieszkam wypróbować. Okej. Teraz tak. Z tej strony mamy jakieś pomieszczenia. No ładnie mi się rzuciło nim. Ale z tej strony mamy jakieś pomieszczenia i z tego co pamiętam, w którymś z tych pomieszczeń znajdował się właśnie holokron. Znowu się nadziałem na jakiś wybuchający przedmiot. Okej, tu jest jeden. No cóż. Średnio mogę trafić tego rebelianta. A, zapomniałem wam powiedzieć. Byłem oczywiście już na filmie Łotr 1 i powiem wam szczerze, z jednej strony film mi się bardzo podobał, z drugiej strony troszeczkę brakowało mi w muzyce klimatu Gwiezdnych Wojen, tak jak na przykład tutaj jest w grze. Cały czas słyszymy te znajome nuty, jednak to daje klimat, więc przez pierwsze pół godziny nie czułem się, jakbym był na Gwiezdnych Wojnach, prawdę powiedziawszy. Przez pierwsze pół godziny miałem problem ze złapaniem klimatu, natomiast końcówka mi to mocno wynagrodziła. Nie będę oczywiście spoilerował wam filmu. Nie mówię, że film jest zły, jak najbardziej jest wart obejrzenia. Tylko potrzebuję chwili czasu, żeby się rozkręcić, żeby się wczuć w klimat Gwiezdnych Wojen. Troszeczkę w początku filmu trochę mi brakowało tego klimatu.
Ale jak najbardziej warto i polecam. Bardzo mi się podobał, mimo wszystko. Przede wszystkim jest to dużo mroczniejszy film niż to, co zaprezentował nam Disney w 2015 roku w przypadku Przebudzenia Mocy. Tutaj nic ciekawego. Co mamy z tej strony? Holokron. Bardzo chętnie. Okej, wyłączyliśmy pole, ale czy wyłączyliśmy pole tylko tutaj? Czy może też tam? O właśnie. Tutaj też nam się udało pole wyłączyć. Dzięki czemu będziemy mogli przejść dalej. Mi się wydaje, że więcej holokronów nie ma w tym pomieszczeniu. Tutaj tylko po jednym było. Tak więc idziemy dalej. Okej, udało się zlikwidować tego z tym działkiem wielolufowym. Oni są najbardziej niebezpieczni jak na razie z przeciwników, których spotykamy na tym etapie gry. Oczywiście pojawią nam się też i ciekawsi przeciwnicy, ale do tego czasu i my uzyskamy odpowiednie zdolności już. Na wszelki wypadek poniszczymy te działka, co by komuś nie wpadło do głowy je obsadzić. Okej. To, co mi się rzuciło w oczy, to to, że tutaj jest holokron na pewno i po niego się zbierzemy teraz. Świetnie. Kolejne 10 tysięcy punktów. Ja się będę cały czas powtarzał z tym, ale naprawdę zbieranie holokronów ma znaczenie. Przynajmniej tak mi się wydaje, tak uważam, tak? To jest moja opinia. Okej, tutaj na górze żadnych przejść nie ma. Jeszcze tak sobie zrobię kółeczko tutaj. Jak nie rzuci mi się nic w oczy, a jednak rzuciło. Tak mi się wydaje, że dwa holokrony na takie pomieszczenie duże to jest w sam raz. Tutaj przeskoczymy szybko, co by nas jakiś laser nie złapał.
No i idziemy do przodu.
This is it. Kota is just above you now.
I'm ready.
Okej, w tym momencie czeka nas walka z bossem, ale myślę, że to zrobimy w następnym odcinku. Tak więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście dajcie komentarz po filmie i widzimy się następnym razem. Cześć!